Dzień dobry. Dzisiaj kilka słów na temat przygotowania do ustnej matury z języka polskiego. Mam tutaj na myśli oczywiście ową tak zwaną nową maturę, która budzi tyle emocji zarówno wśród uczniów, jak i wśród nauczycieli. Ja również do końca nie wiem, jak to wszystko będzie wyglądało, bo nie wie tego nikt. Natomiast myślę, że warto zastanowić się, jak wykorzystać te ostatnie dni, żeby dobrze się przygotować i, i żeby nie zwariować, bo zawsze podkreślam, iż liczy się nie tylko wiedza, ona zawsze będzie ulotna i zawsze będzie niepełna, ale liczy się również praca waszych umysłów, a także siła psychiki. Nie, nie można wbijać wiedzy kosztem, kosztem właśnie nieprzespanych nocy, które wpływają źle na koncentrację, a także mogą powodować jakieś przykre emocje, a nawet lęki. Zatem co zrobić, by wykorzystać ten czas w pełni, a jednocześnie no, nieco wypocząć. Zwykle się mówi, ostatni dzień poświęcajcie na wypoczynek, ale wypoczynek też może być związany z przygotowaniem do, do matury, bo przecież możecie korzystać z tekstów kultury i ja bym sobie um, oglądała wtedy jakieś wartościowe filmy, najlepiej takie, które pomagają odpowiedzieć na większość pytań maturalnych. A więc pewnie ekranizację, ekranizację lektur. Jak, jak powinien przygotowywać się do matury uczeń ambitny? I tu powiem o wzorcach. Pewnie najlepiej, jeśli chodzi na wszystkie lekcje języka polskiego, uczestniczy w nich aktywnie. Najlepiej, jeśli czyta wszystkie lektury, jeśli ogląda wartościowe filmy oraz interesuje się malarstwem bądź też innymi dziedzinami sztuki. Wtedy taka osoba jeszcze tylko wyszlifuje swoje umiejętności retoryczne i może podchodzić do matury Spokojnie, bez lęków, oczekując prawdziwego sukcesu. To jest to, o czym Wam się mówi w szkole, a wiemy, że, że to te wzorce są trudne do osiągnięcia. Zatem co powinien zrobić przeciętny uczeń, aby sobie poradzić? Najlepiej, żeby znał treść lektur, tak? Po prostu. Co prawda macie możliwość korzystania z tekstów kultury, ale ja bym tu się nimi jedynie podpierała, ponieważ tematy są tak sformułowane, że znając treść lektur można, przynajmniej te tematy, które są podane przez C K E w sieci, tak? Że można po prostu odpowiedzieć na większość pytań, znając, znając jako tako treść lektur, uczestnicząc aktywnie w lekcjach języka polskiego. Myślę, że to jest droga na skróty, ale też pewnie nie dla wszystkich, bo część z Was nie znosi czytać, zatem możecie korzystać, albo nie znosi czytać lektur, <laughs> prawda? Bo, bo czyta, ale coś innego. No wtedy macie inne możliwości, traktujcie to jako taryfę ulgową jednak, że można się podeprzeć czymś innym. Warto sobie przypomnieć wszystko, co oglądaliście z tych wartościowych rzeczy, zapisać. Najlepiej, żeby znać nazwisko reżysera i tytuł. Oczywiście jeśli, jeśli to zdarzy się taka, taka sytuacja, że zapomnicie, to lepiej podać tytuł niż, niż żadnego argumentu. Ale zróbcie sobie taką listę. No i teraz myślę, że najlepiej skupić uwagę na przypomnieniu sobie tego wszystkiego, czego nie pamiętacie o lekturach. I w tym momencie byłoby to chyba ekonomiczne wykorzystanie czasu, ewentualnie w ostatni dzień właśnie sobie coś obejrzeć i, i nie przesadzać z tą nauką. Warto też uczyć się mówienia. Ja wiem, że to nie przychodzi łatwo, sama, sama wiem, jak to jest, ponieważ nakręcam filmiki, nieraz brakuje mi słów, popełniam jak każdy błędy językowe. Trudno jest mówić płynnie, trudno mówić w pełni poprawnie, a jeszcze dodatkowo w taki sposób, by inni nas rozumieli. Warto to ćwiczyć i sądzę, że to nie będzie stracony czas, jeśli będziecie ćwiczyli na głos w swoich pokojach, uciekając przed bliskimi jak najdalej.
Ćwiczyć odpowiedzi na pytania podane przez C K E głośno. Uczyć się przy tym wykorzystania sygnałów niewerbalnych, a więc odpowiedniego spojrzenia. Tutaj przypominam, że najlepiej patrzeć jest w oczy, ale nie sto procent wypowiedzi, bo to byłoby aroganckie, nieco mniej. Warto też popracować nad gestami, pokazywanie wewnętrznej strony dłoni sprzyja, tak? Sprzyja temu, iż osoba, która nas słucha, wierzy nam, przyjmuje nasze słowa za prawdę. Warto też pamiętać o, o tym, by nasze kroki nawet już przy wejściu były w miarę pewne. No i cóż, popracujmy nad brzmieniem głosu. Głos nie może zdradzać emocji, powinien brzmieć śmiało. Powinno się wyczuwać w nim pewność siebie. Oczywiście to wszystko działa na podświadomość nauczycieli, ale działa. Ja wiem, że oni biorą pod uwagę, i ktoś, iż ktoś jest mądry, oczytany, pracowity, a, a nieco zalękniony, więc, więc mu pomagają, ale podświadomie oceniają go gorzej, więc myślę, że, że te umiejętności komunikacyjne warto wykorzystać, a jeśli ich nie macie, to poćwiczyć. Ćwiczcie mówienie, bo wiem, jak trudno Wam to przychodzi, zwłaszcza osobom, które mają bardzo dużą wiedzę, a należą do perf- do perfekcjonistów, do osób nieśmiałych, wycofujących się. I wtedy no jakby skazane są na ocenę nieadekwatną do, do wiedzy i do umiejętności. Zatem poprzez ćwiczenia możecie osiągnąć bardzo dużo. Dziękuję za uwagę, zapraszam na następne filmiki.